Julka, Julka, kochanie! Jula, żyć bez ciebie nie mogę. Jula, kocham cię. Wyjdź za mnie.
Wiesz, że cię kocham, wiesz, że się troszczę i gdy zawołasz, to w ogień skoczę. Jak sen na jawie, jak dziwny film, lecz nie wiem czemu, czemu ciągle więcej chcę. Jak moje serce, serduszko twe, jak przyjaciele, najlepsi też. Lecz popatrz na mnie, w moje oczy patrz, życie bez ciebie ma za smutną twarz.
Julka, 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 chodź. Julka, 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 zejdź.
Julka, weź,
Wiesz, że bardzo kocham cię. Julka, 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 chodź. Julka, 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 zejdź.
weź,
Wiesz, że bardzo kocham cię.
Jula, kochanie, wyjdź za mnie. Żyć bez ciebie nie mogę. Uśmiechnij się. Ciągle gościsz w moich myślach. Jula, kocham cię. Jesteś piękna jak róża. Jula, wyjdź za mnie. Żyć bez ciebie nie mogę. Kocham cię, Jula. Kocham cię.
Julka, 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 chodź. Julka, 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 zejdź.
weź,
Wiesz, że bardzo kocham cię.
Julka, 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 chodź.
Julka, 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 zejdź.
weź,
Wiesz, że bardzo kocham cię.
Julka, Julka, zejdź na dół, musimy pogadać.
Zaraz, lekcję robię. I nie bij mi tu więcej, bo mama chce dzwonić po policję.
No Julka, nie bądź taka, złaź.
Misiek, zajęta jestem, lekcję robię. No i zaraz Romuś przyjdzie. Idź stąd. Nie chcę, żebyście się znowu pokłócili.
No ale musimy pogadać.
Dobra, przyjdę do ciebie później na chwilę, okej? To mi powiesz, o co biega, a teraz idź już.
Okej, pa kwiatuszku.
No pa.
Kwiatuszku? Ej, Laluś, nie pozwalaj sobie.
Julka, jak możesz mu w ogóle pozwalać na to, żeby tak do ciebie mówił? No przecież to ja jestem twoim chłopakiem.
Spoko, skarbie, nie denerwuj się, bo cię wena opuści i co będzie? Misiek to mój przyjaciel, wiesz przecież. Moglibyście się w końcu przestać kłócić.
No dobrze, dobrze, ale denerwuje mnie on. Chodźmy na spacer.
Dobrze, zaraz, wejdź na górę, muszę skończyć matmę i idziemy. Właściwie skończyłam już. Napijesz się herbatki?
Julio, naprawdę się tak przyjaźnisz z tym miśkiem. No bo kwiatuszku, no ja nie mogę, Julcia.
Romi, ja cię o herbaty pytam, a ty jeszcze o miśku. No dobra, przyjaźnimy się od zawsze, tak jak nasze mamy. W sumie to jesteśmy jak brat i siostra. Tylko mi się coś ostatnio odwala, że się niby zakochał. Ale luz, przejdzie mu, proszę. Przecież ja kocham tylko ciebie.
Gwiazdko, a co ty za herbatkę mi tu serwujesz?
Genialną! Odkryłam nową w sklepie zielarskim. Wiesz, działa wyszczuplająco. Piję ją od tygodnia. Świetna. Mówię ci, musisz spróbować.
Raju! Fu! Smakuje jak stare skarpety. O, nie, ja tego nie wypiję. O, wybacz mi. Język. Ech.
Czego się nie robi dla pięknej figury, nie? Wiesz, chcę schudnąć, żeby się zmieścić w sukienkę na spektakl. W końcu nie co dzień gra się żonę samego ordynata.
Słońce ty moje, jesteś piękna jak kwiat róży. Jak w ogóle możesz myśleć inaczej? Nie pij tego świństwa, nie masz po co się odchudzać. I tak ledwie ci już widać. Taka chudziutka jesteś. No ale jaką małżonkę?
Różę, żonę Jana Zamoyskiego, XVI ordynata.
A, rozumiem. I cieszę się, że dostałaś tę rolę. Będziesz najpiękniejszą żoną na scenie.
Wiesz, Romuś, kochany jesteś, ale patrz. Tu mam wałeczek, a tu weź, masakra.
Julio, no co ty mówisz? Wiedz, że dla mnie jesteś jak słońce na niebie.
Że niby taka wielka i okrągła.
Nie, Juleczko, żyć bez ciebie nie mogę i świata nie widzę. Zostawmy herbatkę i chodźmy na spacer. Może na lody?
Na lody? Zwariowałeś? Na lody? Wiesz, ile to ma kalorii? Potem cały dzień głodówki.
Co ja się mam z tą kobietą, wykończy mnie. Julio, proszę, chodź już na ten spacer. Co potem, to się zobaczy.
Dobrze, chodźmy.
Z głębi duszy mej śpiewam dziś ci. To jedyne, co w sercu mam ciągle i ciągle i znów. Rankiem budzi mnie myśli złych łud. Ciągle słyszę twój śpiew noc i dzień, noc i dzień, noc i dzień. Więc opuszczam głowę w dół. Ciągle modlę się, by być z tobą, tylko z tobą być, z tobą, tylko z tobą jesteś dziś nadzieją mą. Świetlona nad nami jest noc. Twoje oczy jak gwiazdy dziś śmieją się, śmieją się znów. Kiedy nocą mi przyśnisz się dziś, jak motyle ulecą ku szczęściu me myśli, a ty znów opuszczasz głowę w dół. Ciągle modlisz się, by być ze mną, tylko ze mną być, ze mną, tylko ze mną jesteś dziś nadzieją mą. Daję ci całą siebie. Symfonią myśli swych, bądź mi dziś cały świat, aby wrócić do snów, aby zawsze przy tobie być. Więc podnoszę oczy swe Ciągle modlę się, by być z tobą, tylko z tobą być, z tobą, tylko z tobą być, z tobą, tylko z tobą jesteś dziś nadzieją mą.
Cześć dziewczyny! Słyszałyście? Julka odkryła jakąś nową herbatkę odchudzającą. Podobno cuda czyni.
O, fajnie, trzeba będzie spróbować.
Rany dziewczyny, zgłupiałyście? Po co wam jakieś herbatki i odchudzanie?
No dokładnie. Jedna przez drugą chudsza i się odchudzają. Chcecie wyglądać jak wieszaki na ubrania?
Oj, od razu wieszaki.
Oj, no Madzia ma rację.
Madziu, nikt ci nie każe nic pić. O, a już tym bardziej nikt ci nie każe się odchudzać. Spokojnie. Ja chyba spróbuję tej herbatki. Ze 2 kilogramy bym zrzuciła.
Weźcie, dajcie spokój z tym. A w ogóle słyszałyście, że Misiek znowu się wydzierał pod oknem Julki? Jej mama to chciała policję wzywać. A najlepsze, że nadszedł na to Romek.
Raju, skąd ty bierzesz takie newsy? Kiedy to było?
Tak ze 2 godziny temu. Misiek mi mówił, że śpiewał dla niej pod oknem. No i przyszedł Romek.
No i?
Oj, no Romek coś się burzył do Miśka, ale potem poszli na spacerek, jak zwykle, <laughs> gołąbeczki.
Oj dziewczyny, wy tylko o herbatkach i gołąbeczkach. A ja też ostatnio fajnego chłopaka poznałam. Poza tym rodzice Romka niezbyt przychylnie patrzą na Julkę, a i Julki mama mówiła, że jak podłapie jeszcze jedną gałę, to będzie szlaban.
Magda, ty tu oczu nam nie myl rodzicami gołąbków, bo my wiemy. Ty lepiej mów wszystko o tym gościu, którego poznałaś.
No, fajny jest, taki inny niż chłopcy z naszej klasy, tak mądry i słyszałam, jak Kuba z młodym mówili, że on rapować umie. Czajcie?
Ty, a, to pewnie ten nowy, Filip, czy jakoś tak.
No tak, Filip. On się chyba z Romkiem przyjaźni.
I z moim bratem ostatnio rozmawia, bo tak jak my, Filip też się interesuje historią.
<laughs> Nasza Madzia zapijana.
Kaśka, miej litość, ty znów o historii.
Oj, bez przesady, po prostu fajny.
Bo lubię.
Dobra, lecę zapytać Julkę o tę herbatkę, a wy?
My pójdziemy zobaczyć, co tam na morzu.
Na razie.
Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk, you better back up. Try and play the role and you're the whole crew will act up. Get up, stand up, come on, throw your hands up if you got the feeling. Jump up, touch the ceiling, monks, let's a funk plus. So it's fucking jump, yo, I'm bustin' in the eye. And then I'll take the punks out, feeling funky. Amps in the trunk, and I got more rhymes than this cops at a Dunkin' Donut shop. Sure enough, I got props from the kids on the hill with my mom and my pops. I came to get down, I came to get down. So get out your seat and jump around, jump around, jump around, jump around, jump up, jump up and get down.